Witaj, ta wiadomość znajdzie Cię dokładnie wtedy, kiedy masz na nią trafić. Znajdziesz tu coś, co tworzy Twój umysł, przyniesie jasność albo może rozwiąże Twój problem, wskaże kierunek. I jeśli tu jesteś, ufam, że to dla Ciebie. Będzie mi bardzo miło spędzić z Tobą czas. Uzdrowienie w linii matki, uzdrowienie, praca z energią przodków, linia matki, wzrost, rozkwit, zrealizowane projekty, właściwy czas, żniwa, świętowanie, namaszczony, odpowiedź na wezwanie, przewodnictwo, umocowanie, dary duszy. Z tą kartą przychodzi wiadomość, że następuje uzdrowienie linii matki, uzdrowienie rodowe, powoduje wzrost i rozkwit. I to, o czym tutaj zawsze mówię, cały jakby kontekst mojego kanału, miłość do siebie, <clears throat> traktowanie siebie z szacunkiem, uwielbieniem, zrozumieniem, współczuciem. Najpierw siebie traktujemy w ten sposób. Dzięki temu inni zaczynają nas również tak traktować, życie nas zaczyna tak traktować. To tutaj czuję jest tym uzdrowieniem w linii matki. Szacunek do Twoich przeżyć. Uznanie tego, że mogło być Ci źle, że nie czułaś się bezpiecznie, że ktoś Cię skrzywdził, że coś bolało. Nie wypierasz tego, szanujesz to, akceptujesz. Dzięki temu wzrastasz.
Jakby podarowanie sobie tego, czego nie dadzą ci inni, tego, co chciałbyś, chciałabyś, żeby ci inni dali. Dostrzeżenie w sobie tego, co chciałabyś, chciałbyś, żeby inni dostrzegli w tobie pięknego. Docenienie siebie. I jakby ja myślę, że tutaj to uzdrowienie w linii matki na różnych poziomach i w różny sposób kolektywnie przebiega, czy chcemy, czy nie. Każdy doświadczy tego w inny sposób, doświadcza tego w inny sposób. Ale tutaj jest zapowiedź rozkwitu, że ten rozkwit jest już teraz, że właściwy czas jest teraz, czas na żniwa, czas na świętowanie dokonało się. Mam tu takie uczucie, że to się dokonało. Zrealizowane projekty. Więc tutaj może być wiadomość, jedna wiadomość, która przychodzi, jest taka, że to uzdrowienie w linii matki dokonało się albo dokonuje i że tutaj jest sukces w tym temacie, dopełnienie w tym temacie, albo wskazówka, znak, że potwierdzenie dla Ciebie, że Twoje projekty się zrealizują, za chwilę będziesz mieć co świętować. I jakby jedno popłynie za drugim, to uzdrowienie powoduje, że możesz się spełniać, możesz odnosić sukcesy. To się jedno z drugim wiąże. I karta namaszczony, czego nie widzisz? Nie widzisz tego, że jakby tutaj jakiś cel życiowy zostanie Ci objawiony bardziej, wyraźniej. Tutaj jakby masz podążyć za wezwaniem swojej duszy. Albo wezwaniem Twojej duszy było właśnie spowodowanie tego uzdrowienia, przejście przez to uzdrowienie.
Nie widzisz, że potrzebujesz odciąć się od tego życia, jak to powiedzieć, od tego życia 3D, od tego Matrixa, od hałasu, od pędu, wyścigu, bo on powstrzymuje ciebie, by być tym, kim jesteś. No i to może tak zabrzmieć kontrowersyjnie, może nie kontrowersyjnie, ale no musimy żyć w tym życiu i po to tu jesteśmy, żeby żyć w tym życiu 3D, ale możemy jakby żyć inaczej, możemy zacząć żyć spokojniej, tak jak my chcemy, a nie tak jak oczekuje od nas właśnie Matrix, że tylko zapieprzamy, zapieprzamy i nie mamy nic z tego życia dla siebie, że praca, telewizor i później pójście spać i cały czas jedno i to samo w kółko. Tutaj bardziej czuję, żeby od tego się zacząć odrywać. Do pracy musimy chodzić, żeby mieć za co żyć, zwłaszcza że teraz nie jest łatwo ludziom finansowo, ale znajdź czas dla siebie, znajdź tą chwilę w ciągu dnia dla siebie, gdzie odetniesz się od tego wszystkiego i poczujesz siebie. Bo jakby tu masz czym się podzielić ze światem, jest coś, czym masz się podzielić ze światem, jakieś twoje dary, jakieś talenty, ale żeby w ogóle je odkryć, to potrzeba tego czasu. Są weekendy, gdzie można to zrobić. Lub te wieczory, wybrać siebie zamiast wybrać oglądanie jakiegoś serialu. Wybrać czas ze sobą. Jakby tu jest też mowa o tym, że być może masz być przewodnikiem dla innych ludzi. Może słyszysz właśnie to wezwanie w sercu, by prowadzić innych. Bo to jest karta takich nowicjuszy, wizjonerów, twórców, przywódców, uzdrowicieli. Po prostu idź swoją własną drogą i zaufaj tej ścieżce, która przyciąga cię. Zaufaj temu wewnętrznemu głosowi.
No i znowu, żeby ten wewnętrzny głos usłyszeć, to musimy się po prostu zatrzymać i go posłuchać, bo <laughs> inaczej, no nikt ci tego nie powie. Nikt ci tego nie powie. Spokój, siła poprzez... To znaczy miałam coś innego powiedzieć. Miałam powiedzieć, że ta siła tkwiąca w spokoju, w cierpliwości, takie zaufanie. No i tak, to poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli mamy tą ranę matki nieuzdrowioną, to no nie możemy czuć się bezpiecznie. Ale możemy zawsze sami dać sobie to bezpieczeństwo. Odnaleźć je w sobie, bo poczucie bezpieczeństwa no raczej w tym zewnętrznym świecie nie odnajdziesz. Nie jest to zbyt możliwe. Wszędzie nas tylko straszą. No i dzieje się jak się dzieje. Ale nie będę w to w ogóle wchodzić, bo ja nie czuję, że jestem tutaj po to, by wchodzić w te negatywne narracje, a wręcz przeciwnie, by dawać nadzieję i jakby by zmieniać spojrzenie. Bo świat się nie zmieni, dopóki my się nie zmienimy. I ten lew, który się też przewija przez ostatnie przekazy, karta mocy, karta siły. Może jest dla ciebie lew jakimś takim potwierdzeniem albo zwierzęciem mocy. Ta dziewczynka czuje się bezpiecznie przy lwie i nawet kaczuszka mała czuje się bezpiecznie. To jest takie, wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze, jestem bezpieczny, jestem bezpieczna. Wiem, że mam siłę, w każdej chwili mogę zaatakować i poradzić sobie z każdym przeciwnikiem, czy to bardziej, jeżeli chodzi o tego przeciwnika, chodzi mi o te doświadczenia trudne, ale teraz mogę sobie siedzieć bezpiecznie i spokojnie.
Mogę osiąść, usiąść, uspokoić się. Nie muszę nigdzie pędzić, nie muszę tutaj być w gotowości, bo jeżeli będzie taka potrzeba, to znajdę w sobie siłę. I tutaj jest to przejście. Przejście do życia w rozkwicie. Przejście tutaj jakby dane Ci z góry. Koniec trudnych czasów. Wiadomość dla Ciebie jest taka, że wszystko jest dobrze. Możesz czuć się bezpiecznie. Jesteś zaopiekowany, zaopiekowana, chroniona, chroniony i wchodzisz w nowe, lepsze życie, lepsze czasy. No i mamy tutaj dziewiątkę kielichów. To jest otwartość. Otwartość na przyjmowanie błogosławieństw, darów. To jest karta spełnienia marzeń. To jest radość, połączenie z innymi. To świętowanie tutaj też czuję, choć na dziewiątym mieczy zwykle nie ma tego świętowania, ale czuję to świętowanie, połączenie właśnie z innymi, połączenie z wszechświatem, przyjmowanie tych błogosławieństw. Jeżeli jesteśmy zamknięci, no to nie możemy przyjmować, a tu jest to otwarcie się. Oni mają ręce w górze, są otwarci właśnie na przyjmowanie. Więc tutaj dzieje się pięknie. Pomyślność po tym zamieszaniu, nowe wydarzenia, zmiana, odzyskanie siebie, zdrowia.
I jakby tu jest takie cieszenie się życiem takim, jakie jest. To duchowe szczęście, miłość, zadowolenie płynące z głębi ciebie, niezależnie od tego, co się dzieje. Otwartość na innych, obfitość, czas harmonii, satysfakcji, spokoju. Ta równowaga wewnętrzna, emocjonalna, spełnione życie, by te pozytywne, złote energie otaczają Ciebie w tej chwili. Ta obfitość Ciebie otacza w tej chwili, pływasz w tym morzu obfitości. By tylko zauważ to, zauważaj to. Wtedy będzie jeszcze tego więcej i bardziej. <clears throat> Poprzednie życia. Twoja dusza ma tylko jedno, wieczne, wiecznie trwające istnienie. To mi mówi o tym, że te twoje poprzednie życia też tutaj się uzdrawiały. Jakby wraca do ciebie siła z poprzednich żyć. I jakby tutaj też jest to przypomnienie, że jesteś kimś wiecznym, że to nie jest tylko to jedno życie, tylko długa, wieczna podróż. Bo jeżeli patrzymy z tej perspektywy, to potrafimy trochę nabrać do tego dystansu, do tego, co się dzieje i jakby oderwać od dramatu. Anioł obfitości. Tu znowu macie potwierdzenie, że ta obfitość napływa, że ona jest. Odłóż stare wyobrażenia na temat dobrobytu i żyj miłością.
Jakby tutaj wkraczasz w czas obfitości i obfitością są relacje, obfitością jest natura, obfitością jest miłość. No, miłość do siebie przychodzi mi. Jeżeli kochasz siebie, to jakby prędzej czy później zobaczysz, że tutaj do ciebie będzie coraz więcej obfitości przyciągane. Nie wiem, czy znajdę książeczkę od tej karty, bo chcę coś powiedzieć, ale ciężko mi to ubrać w słowa. Twoja zdolność wytwarzania i otrzymywania obfitości bezpośrednio zależy od Twojej zdolności wzbudzania miłości. Naprawdę nie jest trudno zdobyć pieniądze. Czy to zdanie wzbudza Twój sprzeciw lub powoduje irytację? Jeśli odpowiedź jest twierdząca, warto połączyć się z aniołem obfitości, aby uwolnić Twoje cierpienie. Nasze zrozumienie bogactwa wywodzi się przeważnie z obserwacji otoczenia, gdy byliśmy w wieku poniżej 5 lat. Oznacza to, że materialne warunki w naszym środowisku z czasów dzieciństwa współtworzą w podświadomości finansowy dobrobyt lub niedostatek w dniu dzisiejszym. I to znowu wiąże się z tą matką, mam tutaj wrażenie, chociaż może mówią, że to obfitość wiąże się z tatą. Tak mi się wydaje, że gdzieś słyszałam, a zresztą na wszystko, co na każdą tezę jest teraz antyteza, więc tutaj trzeba samemu sobie poczuć, <laughs> więc tak. Można to oczywiście zmienić, jeżeli zechcemy pozbyć się naszych ograniczających przekonań związanych z obfitością. Anioł obfitości pomoże wyzwolić się od przywiązania do ubóstwa i wesprze w odnalezieniu naszego miejsca w tym świecie, zespalając nasze potrzeby z najwyższą potrzebą wszechświata. To nowe ukierunkowanie otworzy nas szeroko na dobrobyt oraz sukces i spełnienie w materialnym świecie. Anioł obfitości uruchomi naszą intuicję, podniesie energetyczne wibracje i przyspieszy dostrojenie do potencjału nieskończonych możliwości. Oddaję wszelkie moje troski wyższej sile i jestem obsypywany obfitością.
Także uwolnienie. Uwolnienie od tego niedostatku i samoocena. Twoja samoocena zależy od szacunku do siebie. Od tego zaczęliśmy. Od tego zaczęliśmy, od szacunku do siebie. I to tak samo wiąże się z tą obfitością. Brak obfitości prawdopodobnie też pochodzi tutaj z poprzednich żyć, jeżeli coś takiego u Ciebie występuje. Jakby uzdrowiłeś to chyba, wydaje mi się, że to się uzdrowiło w Twoim życiu, a jeżeli jeszcze tego nie czujesz, to może to za chwilę zobaczysz, jakby już tam płyniesz, ale tutaj można jeszcze właśnie oddać swoje troski górze, połączyć się z tym aniołem obfitości i poprosić go o oczyszczenie, uzdrowienie czy zintegrowanie czegoś, co jeszcze tutaj powoduje może poczucie braku. Ale wiecie co, przypomniało mi się, bo wczoraj mi się wyświetlił taki krótki film. To jest ten Ken Honda, on się chyba nazywa, od tych szczęśliwych pieniędzy. I nie umiałam w nocy spać, więc sobie obejrzałam ten filmik. On mówił tam właśnie o tej otwartości, że jeżeli my jesteśmy zamknięci na przykład na komplementy, nie potrafimy przyjąć miłych słów, nie potrafimy przyjąć pomocy, to czy tam prezentów na przykład, jakichś darów od innych ludzi, to znaczy, że jesteśmy zamknięci, więc można sobie w ten sposób tutaj spojrzeć, czy jak ja się czuję, kiedy ktoś mówi mi coś miłego. Tutaj Luna nam potwierdza, żeby może się temu jeszcze przyjrzeć. I właśnie mówił on też o tych małych kroczkach, żeby jak ktoś chce ci pomóc i nawet możesz sobie z tym poradzić sam, sama, to przyjmij tę pomoc, bo przyjmując pomoc od kogoś, to jakby robisz też jemu przyjemność. I fajnie też robić coś razem. Zobaczyłam teraz ptaka dudka, a rzadko je widzę, więc tutaj mamy znowu jakieś potwierdzenie. Jeżeli ktoś mówi ci komplement, to podziękuj, uśmiechnij się. Jeżeli dostajesz prezent, jeżeli ktoś ci ofiarowywuje coś, to doceń to, uciesz się z tego. I właśnie to są te małe kroki, które otwierają na obfitość. Nie wiem, może to było dla kogoś ważne, pomocne, ale przypomniało mi się i pewnie nie bez powodu wczoraj obejrzałam ten filmik krótki.
I to jest anielska brama. Miej odwagę spojrzeć w przyszłość i jakby to łączy mi się z tą szóstką mieczy. Jesteś, właśnie przechodzisz przez tę bramę, przez anielską bramę. Tu też mamy te skrzydła anielskie. Podążaj za swoją gwiazdą i to wraca mnie do ta odpowiedź na wezwanie. Czy tutaj jest jakaś fajna rada w książeczce? Czekajcie, zobaczę jeszcze, bo same napisy na tych kartach, właśnie tych, one są całkiem inne niż przesłanie z książeczki. Dlatego jakby tu jest poproś swoją duchową gwiazdę, by dla Ciebie świeciła. Dzięki temu jasno i wyraźnie ujrzysz swoją drogę. Poproś anioła nawigacji, by oświetlił drogę swoim światłem i zobacz, co się stanie. Być może pokierujesz się w zupełnie inną stronę. Dziś u Twego boku stoi anioł nawigacji, aby wskazać Ci właściwy kierunek. Teraz w Twoim życiu dokonuje się wiele zmian. Nie zawsze łatwo jest zostawić za sobą to, co dobrze znamy, to, co kiedyś się sprawdzało. Na nowych drogach potrzebujemy nawigacji, aby się odnaleźć i dotrzeć do celu, do którego zmierzamy. Anioł nawigacji jest jak gwiazda przewodnia, która swoim światłem rozjaśnia Ci drogę, abyś mógł zobaczyć, dokąd trzeba iść. Wkrótce poznasz te drogi i na nich lub na ich skraju odkryjesz dla siebie niejedną rzecz. Przecież tak wiele razy nowe drogi prowadziły do pełnego rozwoju Twojego potencjału. Kochani, zakończę na tym. Miło mi się do Was mówiło. Dziękuję Wam, że jesteście. Dziękuję za Wasze komentarze. Jeśli obejrzeliście do końca, to znaczy, że ten przekaz był dla Was, że jakby tutaj jesteście z tym przesłaniem połączeni. Oczywiście nie wszystko tutaj co do zdania musi Wam pasować, bo to przekaz ogólny, ale to było dla Was. Zostawcie mi serduszko, jeśli wciąż jesteście i do usłyszenia niedługo. Pa, pa!